Cześć siemanko, witajcie, z tej strony Maticonix i witam was w kolejnym odcineczku z serii Od Nędzy do Pieniędzy na moim kanale. I jak już widzicie, dojeżdżam sobie na gospo Stefana, bo dawno obiecałem już wam, że na te gospo się wybierzemy, ostatnio mówiłem i dzisiaj w końcu to właśnie, że tak powiem, nastało. Widzę właśnie, że Stefan tutaj e, sobie coś tutaj robi, przygotowuje się chyba do żniw, bo jest, przecież mamy sierpień, więc to żniwa. Ogólnie przyjechaliśmy tutaj nie bez powodu, ponieważ kupujemy sobie od niego prasę. Ogólnie skąd się wzięło pięć tysięcy, już wam mówię, wziąłem kredyt, mamy trzydzieści pięć tysięcy em, już w chwili obecnej wziąłem piątkę, bo musimy od niego sobie e, kupić to prasę. Powiedział mi, że gdzieś koło sześciu tysięcy będzie za nią chciał. O, widzę, że tutaj stoi. E, wytargujemy na piątkę, mam nadzieję, że się zgodzi. O, widzę, tu stawia, zaraz się z nim przywitamy. E, tylko se może, albo dobra, na razie nie będę jeszcze podjeżdżał. Zgasimy sobie trzydziestkę. No witam Stefan, witam, dawno żem cię nie widział, witam.
Dobry. Siema, witam, witam.
Jak tam u ciebie?
No dobrze, dobrze, ż- do żniw się przygotowuję.
Dobrze? O, właśnie widzę, że żeś przyczepy sobie wystawił. E, no to tak jak żebym się umawiał, że tak powiem, przyjechałem po tą praskę, widzę, że, że tutaj żeś tam blekę dał.
No.
E,
No dałem, dałem, żeby tutaj jak będzie padać albo coś, no to żebyś nie pomokła ani nic.
no. No spoko, spoko. Ja tu jeszcze sobie zobaczę.
Tak to garażowana zawsze.
No.
No popatrz sobie co i jak, żeby nie było żadnego tutaj.
No nie no, na tyle lat, co ona ma i tyle, co pracowała, to źle nie wygląda. Znaczy wiem, że mówiłeś mi tam kiedyś, że chyba dwa czy trzy lata temu ją remontowałeś, ale...
A jak możesz widzieć, no to moje sprzęty wszystkie ładne. Ja dbam o sprzęt.
No tak, widzę. No i właśnie ta praca już tak niezbyt prasuje, pasuje do tej twojej gospy, że tak powiem.
No, no już kończę w kostki się bawić, no i bawię się w okrągłe, więc
Yy. No rozumiem, rozumiem. Tam widzę, o kurde, jaki tam nabytek ma, patrzcie na to. Idę sobie zobaczyć, okej? Okay? To twoja prasa.
no, możesz zobaczyć.
Tutaj jak widzicie, se Stefan właśnie mówił i kupił se nową prasę chyba rok temu, czy dwa lata, już nie wiem. Właśnie do okrągłych. Zarąbista ci powiem, naprawdę.
No naprawdę fajna, fajna.
E, dobra.
Robi robotę.
Robi robotę, no to dobrze. Robi wrażenie, jak to się mówi. E, dobra, Sumsia, to ja odpalam trzydziechę i mi weźmiesz, podje-, podepniesz.
No to podpinaj. Już tu dawaj.
E, dobra, bo ogólnie też propos kwoty, tak? Albo sobie wezmę cofnę lepiej. Propos kwoty, żeśmy się na szóstkę umawiali, a wiesz, że u mnie krucho z kasą, nie? To może weźmy ten, tak nie wiem, pięć tysięcy może być?
No.
Bo nawet, no, po znajomości.
Pięć tysięcy?
Pomogę ci tam kiedyś.
No dobra, niech będzie.
Flaszkę ci postawię, o. Może być?
No właśnie, za, za flaszkę to może być pięć tysięcy.
O, dobra, no to tutaj ja już ci przelewam pięć tysięcy.
No.
Yy, Stefan, już przelewamy pieniądze. Czekajcie, to ja muszę chyba tu, tak, tutaj musimy przejść. Stefan, widzę, bogaty. Eee, pięć tysięcy przelewamy, proszę bardzo, zostało mi czterysta.
Dziękować.
Tak, dziękuję. No ja dziękuję.
Niech służy prasa.
Dziękuję za, za taką prasę, bo dosyć tanio nawet w sumie kupiłem, ale po znajomości, wiadomo.
No. Ale gwarancja do bramy i się nie znamy.
E... <laughs> Dobra, ja, dobra, tylko jeszcze czekaj, weź tu, weź tu, zdejmij to tam blekę, bo ja chcę zobaczyć jeszcze coś.
<chuckles> A to czekaj.
Yy.
O to tak.
O, dobra, elegancko.
Ci- O, dobra, zwinęła się.
Ja sobie coś tutaj jeszcze muszę zobaczyć, czy tu żeś mi tu je... O, nie no, chyba wszystko git.
Nie, wszystko tam działa, naoliwiłem ją, więc nie powinna ani skrzypieć, ani nic.
Wszystko git. Dzisiaj mi się zwróci, bo ja dzisiaj ogólnie będę prasować. E, a na jakie ty pole w ogóle będziesz jechał?
No.
Bo ja wiem, że ty koło swojego domu tamtego drugiego masz pole. To, a ja...
Tak, tak, ja jadę na sto piętnastkę tam, chyba to jest koło tak.
Ta? Ej, to ja, to jest koło mojego pola. Ej, to będę widział cię.
O.
O, to spoko.
No będziesz, będziesz.
A ty jedziesz teraz czy później?
No. Tak, właśnie idę zaraz do kombajnu, podpinam header i jadę.
O. To wiesz co, to ja ci mogę podpiąć, możemy razem pojechać wtedy.
Dobra, to czekaj, ja już skoczę i podjedziemy.
Dobra, no to... No to możesz już skoczyć. Dobra, no to jak widzicie, yy, że tak powiem, dzisiaj ze Stefanem sobie dłużej popędzimy niż na początku. Em, także mam nadzieję, że cieszycie się, że w końcu to gospę zobaczyliście. Jest jeden powód, dlaczego tej gospy nie widzieliście przez taki długi czas. Em, ogólnie tutaj nie ma bram. Właśnie, Stefan, czemu bram nie, bram nie masz w ogóle? Tutaj nie ma bramy, to...
Bramy do malowania poszły, bo już takie stare i...
<laughs> Do malowania poszły. Dobra, rozumiem.
No.
<laughs> Dobra. Ogólnie to po prostu y, od początku już wiedziałem, że to będzie na pewno tego spo, ale po prostu nie działały bramy i, i tak jakoś, ta, podpiąłem właśnie.
Kable żeś tam podpiął?
I po prostuśmy, że tak powiem, wywalili sobie bramy i możemy na spokojnie e, do Stefana sobie wjeżdżać, e, bo po prostu bram się nie dało otworzyć, bo farming już jest taką zwaloną grą, e, że tak powiem, bo nie będę brzyd-, e, bardziej brzydko mówić, jak to było przed <laughs> odcinkiem, nie Stefan?
Dobra.
E, więc, więc no dobra, to może...
No, tak, tak. Jedź tam. Pierwszy.
A, no dobra, to ja jadę pierwszy w takim razie. E, niech ci tam będzie po twojemu.
Światła włącz, bo tu nieoznakowanych dużo jest.
Ta? Dobra, to ja włączam. Niech ci będzie. dwudziesty pierwszy wiek, więc tu trzeba nawet w dzień ze światami jeździć, jechać. Dobra, nic nie jedzie, nic nie jedzie, więc możemy sobie, że tak powiem, jechać. Yy, no i co? Z tego co widzę, że szybko... Dobra, damy jeszcze większy bieg. Za szybko sobie nie pociśniemy sto procent. No, siedemnaście na razie myślę, że będziemy sobie jechać. Jedzie tam Stefan, on się tam zatrzymał.
Dobra, jadę.
Czekajcie, może ja na niego poczekam. Yy, w sumie. Bo może... O, dobra, jedzie. Elegancko. Nieważne, yy, co się wydarzyło poza kamerami. Ja w ogóle mam takie do was pytanie, bo na tej serii tutaj na Od Nędzy bardzo często dzieją się właśnie takie rzeczy, coś się buguje i w ogóle i muszę wycinać momenty. I dajcie znać w komentarzach, czy byście kiedyś chcieli zobaczyć kompilację wszystkich ta-, takich właśnie momentów. E, czekajcie, my skręcamy sobie teraz tutaj. E, czy byście chcieli zobaczyć kompilację wszystkich takich momentów, że w jednym filmie bym taki specjalny film po prostu, e, wrzucił. Kurde, no co oni w nieskończoność będą jechać, e, bym wam wrzucił i tam byście widzieli wszystkie takie momenty. Czemu stajesz ty? Stefan, cofnij się, bo te barany nie przejadą. On chyba tu... A nie, on jedzie tam, dobra.
Dobra, dobra.
No nie, no ten ruch uliczny w tej grze to jest kurde masakra, ale już...
Wolne?
Już nieważne, ta, wolne, wolne. Chociaż... Dobra, przejedziesz chyba. Stój, gnoju, bo nie przejedzie, no.
Ale te samo, te ludzie po prostu to są masakryczni jacyś, naprawdę.
Dwa miesiące żniw i jeszcze problem mają się zjechać.
Właśnie. Czekaj, bo coś mi ta trzydziestka, muszę bieg większy wrzucić. O, elegancko sobie wrzucimy. Ym, bieg. No co jest? Ale ciężko coś. Eee, mata ten. Trzydziestka. No i ogólnie w dzisiejszym odcinku będziemy sobie prasować. Na pole już zostawiłem. Dobra, wyłączę te światła, bo one kurde. A, to ten mi tak świeci, ja się dziwię. Eee, właśnie sprasujemy sobie słomę. Na polu już zostawiłem sobie naszego Ursusa z przyczepą. E, przyczepę, z przyczepy zdjąłem burty, więc będziemy sobie jeszcze dzisiaj ładować nasze kosteczki. No i co? Ogólnie właśnie przypominam też, że mamy mini maraton, jeszcze jutro będzie odcineczek jeden, także właśnie o tym e, przypominam. To bo pełne rurę damy, ile polecimy. E, widzę, szybciej ona jechać chyba nie chce z tą prasą, bo ta prasa ma tak ustawione, no trudno. Ty weź tak aż tak mocno nie ten, bo jak przyhamuję, to mi w dupę wjedziesz, Stefan. Tak troszeczkę, tak no, tak większy odstęp trochę by był.
Dobra, dobra, zwolnię.
Także no, lecimy sobie. A, to Stefan będzie blisko nas pracować, więc będziemy mogli sobie widzieć. Ej, a Stefan, co ty będziesz kosił w ogóle? Tak zapytam.
Jęczmień.
A, jęczmień będziesz kosił, no dobra.
Taki późny jęczmień, bo to powinienem trochę wcześniej, ale późniejszy to jest.
No dobra. A to w, w, nie usech ci jeszcze?
Jęczmień późniejszy. Nie, jeszcze się trzyma. Na szczęście nie padało, więc teraz miał.
Pewnie, pewnie ten. A bo, a ty kiedy to żeś siał? Pewnie późno zasiałeś, tak?
No bardzo późno, nie powiem ci kiedy, bo nie pamiętam, ale późno. Bo to było pole, które brałem w dzierżawę jeszcze i...
A. A, no dobra. Ja właśnie teraz też pole w dzierżawę wziąłem, na tym polu co będę pracować, miałem pszenicę i... I wiesz, w ogóle to...
Jak, plonuje dobrze? Splonowała dobrze?
No, nie jest najgorzej. Może spodziewałem się troszeczkę więcej, jak obliczyłem, ale źle nie jest, także...
A, no to jak zadowolony jesteś, no,
Zobaczymy, ile jeszcze ze słomy zarobię. No, jestem za... No jeszcze słoma jest, to, to, to też jest. Słomy też zarobię pieniądze trochę. Także wiesz.
no to fajnie, fajnie.
Z tym też trzeba się liczyć. Dobra, jeszcze kawałek mamy. Ehm, w sumie cięcia nie będę robił, bo chcę was teraz poinformować o jednej rzeczy. E, takiej, że jak wiecie, w środę będzie live. E, będzie live i teraz właśnie takie mam pytanie, co konkretnie byście chcieli na tym live'ie widzieć. Na te pytanie chyba już zadawałem wam na którymś tam odcinku, ale tutaj w sumie też zadam, bo nie wszyscy M-Krika na przykład oglądają, a tutaj większość prawdopodobnie, więc tutaj jeszcze raz powiem, co byście chcieli. Piszcie po prostu w komentarzach, co byście chcieli widzieć na tym pierwszym live'ie. Na pewno zagramy sobie farminga, na pewno chciałbym zrobić przegląd YouTube'a. Co jeszcze bym zrobił? No takie właśnie rzeczy, nie? Może, nie wiem, ocenianie kanałów, takie różne rzeczy, więc właśnie dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć. To wszystko już w środę. Yy, Konkretnej godziny wam jeszcze nie podam, podam wam to na karcie społeczność pewnie.
Bo prawdopodobnie będzie to gdzieś w okolicach szesnastej, siedemnastej, osiemnastej, coś takiego. Zrobimy sobie tak, myślę, z godzinnego live'a. Na sam dobry początek myślę, że taki live'ik będzie właśnie nie najgorszy. W przyszłości na pewno będą dłuższe, ale wiecie, że to będzie mój pierwszy live, więc jeszcze nie wiem, jak on mi w ogóle wyjdzie, bo niezbyt to jeszcze wszystko ogarniam, także e, no. Dawid jest tam obcykany w tych live'ach, więc mi postara się pomóc. Może zaczaję, zobaczymy. Hmm. Więc no, wam widzę dziesięć minut już odcinka, a my ledwo co na pole dojechali. Ale w sumie nic innego dzisiaj do roboty nie mam oprócz prasowania i zbierania, także yy, na spokojnie. Yy, na spokojnie, na spokojnie, zaraz tu będziemy dojeżdżać. Eee, właśnie.
Kurde, wąskie te drogi.
No, właśnie wiem.
A zjeżdżać cały czas.
No niestety. O, tu mieszka ten chłop, co mi trzydziestkę wyremontował. Eee, no i co? Co jeszcze takiego chciałbym właśnie powiedzieć? No to może teraz pożalę się wam troszeczkę na temat farminga. Bo ogólnie ten odcinek to miałem nagrywać ile, kiedy ten Dawid mieliśmy to nagrywać? Dwa, dwa, dwie godziny temu? Dwie godziny temu jakoś.
Dwie godziny temu.
Bo niestety, że tak powiem, yy, no farming się po prostu, że tak powiem, delikatnie popsuł i niezbyt on chciał nam działać. Znaczy ogólnie to chodzi o mapę, bo właśnie tutaj mapy, w mapie usunęliśmy właśnie te bramy na gospie Stefana i, i przez to cały problem, że ani Dawid nie mógł do mnie dołączyć. Pobierali, pobierał pięćset razy mapę um, i po prostu to nic nie dawało. Później mu wysłałem i dopiero się okazało, że trzeba wysłać, a mieliśmy tak naprawdę to te same pliki, więc no trochę taki przypał. Um, więc no, no naprawdę masakra jest z tym wszystkim tutaj, ogarnianiem tego. Sie, właśnie siedzieliśmy z Dawidem, z Dawidem około dwóch godzin po to, żeby właśnie dzisiejszy odcinek ten tutaj nagrać po prostu. Także to jest masakra z tym farmingiem, że aż tak te mody i wszystko jest pobugowane, ale już z tym nic, że tak powiem, nie zrobimy. Coś mi trzydziestkę zaczęło bujać, ale nieważne. Rozłóżmy sobie praskę mm, i możemy sobie, że tak powiem, yy, prasować. Czemu nie mam dostępu do tego terenu? Czekajcie, ja chyba muszę yy, na drugie gospo. Nie, jestem na swoim gospie, czemu nie mogę? Czemu mi pokazuje, że niedostępny? Prasuje mi? Nie, prasuje. Nie wiem, o co chodzi. Jak widzicie, no farming jest czasami naprawdę mega pobugowany, tym bardziej tutaj na Od Nędzy, na takich właśnie polskich seriach. E, to jest po prostu masakra, że tam ta gra się aż tak buguje, no ale nic po prostu z tym już nie zrobię. Czekajcie, ja pójdę może do tego Stefana zaraz, to teraz pójdziemy sobie do niego. Dobra, wyłączę, bo trochę ciężko. Zaraz do niego sobie pójdziemy zobaczyć, yy, co on tam kombinuje. Albo teraz sobie zobaczymy, podepniemy header najwyżej. Czekajcie, szybko, boj, ale szybki jest ten Sprinter. O! Ja już sobie podpiął. Elegancko, ale masz kombajn, ci powiem.
Dobry, witam. No, bomba jest.
Kurde.
Zobaczymy, jak to teraz pójdzie.
Zajebisty. Ja też właśnie kombajn będę w najbliższym czasie kupywał.
A, muszę za
Yy.
O, a jaki? Już wiesz? Szukasz jakiegoś no?
Jeszcze nie wiem, no pewnie bizona se kupię, bo na nic innego mnie stać nie jest, tak, ale to jeszcze zobaczę.
Polecam, polecam. Bizon.
Bizony to wiesz, stare, dobre ten, więc wiesz, opko koło chałupy sobie będziesz kosił.
Dobra maszyna.
No dobra.
Tak.
A tu zobaczę jeszcze chwilę. Ale ten jęczmień to ci powiem, ja nie wiem, czy on się jeszcze nadaje do koszenia, bo on już jest taki straszny, już taki przedojrzały, że tak to nazwę.
Zobaczymy, pierwszy raz mam taką późną odmianę, więc zobaczymy.
No rozumiem. Dobra, to ty se tu koś, ja ci nie przeszkadzam. My lecimy sobie, że tak powiem, teraz yy, prasować. Dobra. Także lecimy sobie dalej to poprasować. Okej. Troszeczkę lipa jest z tym, że przy ruszaniu tak ciężko jest, ale tak to... To tak to, to działa wszystko. Dobra, ustawimy sobie może tak, nie wiem, z siedem na godzinę. Wolniej mi się nie chce jechać, także... Także możemy se, że tak powiem, prasować naszą tutaj piękną słomę. Mm, także sobie prasujemy. I jestem naprawdę ciekaw, ile tej słomy sypnie, bo no zapłaciliśmy te pięć tysięcy. Chciałbym te pięć tysięcy, które wziąłem kredytu przed odcinkiem, spłacić od razu, żeby znowu mieć te trzydzieści tysięcy, które i tak trzeba, przydałoby się w końcu spłacić. I nie wiem, czy właśnie już po sprzedaży plonów i wszystkiego pierwszej tak jakby raty pięciu tysięcy nie spłacę, pewnie tak zrobię. E, no bo żeby nie było, że wziąłem kredyt i w ogóle nikogo nie spłacam, więc po prostu tak zrobię niestety. No i zostanie mi jeszcze około dwudziestu pięciu tysięcy, także tak jak wszystko liczyłem, więc prawdopodobnie y, kupimy sobie pługi do naszego Ursusa y, w następnym sezonie, w sensie, y, bo wszystko będziemy sprzedawać w zimę, więc no w następnym sezonie skupimy na wiosnę. Y, I co jeszcze będę chciał kupić? No i jeszcze będę chciał właśnie, y, nie wiem, czy nie wezmę kolejnego pola w dzierżawę też, to chciałem powiedzieć, także mm, to jeszcze się właśnie wszystko, że tak powiem, okaże. No trochę tych kostek widzę będzie. Na szczęście nie prasuję tą prasą, co ma trzysta tak jakby pojemności, tylko ta ma siedemset, bo ta druga wersja tej prasy, co mieliśmy na przykład na sąsiadu z naprzeciwka, to ona tam trzysta miała pojemności i kurde, jakby miał to zbierać to wszystko, te, ten, to by było masakra. Trzy razy więcej kostek, znaczy nie, no nie trzy razy, dwa razy troszeczkę. Dwa, no ponad dwa razy więcej tych kostek tutaj by było i tak będzie ich tutaj od groma, więc będzie zbierania. Także no. Mm, ale no jednak słomę opora, opłaca się prasować, tym bardziej tutaj na naszych polskich seriach, gdzie no tych pieniędzy nie mamy za dużo, a ta słoma naprawdę dużo nam tutaj zmieni. I ja myślę, że tutaj z tej słomy, o kurde, ptak przeleciał, dużo zarobię yy, z tego pola. No zobaczymy zresztą, ile mi nam tutaj tej słomy sypnie. No była pszenica nawieziona na sto procent, więc no tutaj słomy też jest z tego co widzę bardzo dużo tych kostek, także no zobaczymy zresztą, jak właśnie to sypnie.
Jestem bardzo ciekaw. I ogólnie w następnym odcinku, nie wiem czy właśnie się zastanawiam, ale prawdopodobnie w następnym odcinku już przewinę do września i będą prawdopodobnie wykopki e, ziemnioczków, także trzeba będzie Sebiksa, że tak powiem. Właśnie, co? Nie wiem, co się dzieje z Sebiksem, możecie dawać propozycje w komentarzach, pisać, co się z nim mogło stanąć, bo w ogóle pytałem się ludzi, to ludzie nic nie wiedzą na wsi, co się z nim stało, czy on może gdzieś wyjechał, czy on w ogóle żyje, nie wiadomo, co się z nim stało. E, właśnie po tym, jak on rozwalił to B M K, znaczy jeszcze raz chyba go widzieliśmy, z tego co pamiętam, jak przyjechał sobie chyba busem, jeżeli mi się serię nie mylą. I poza tym to go już nie widziałem naprawdę bardzo dawno i nie wiem, co się z nim dzieje. Dlatego możecie pisać w komentarzach, co się z nim mogło po prostu stać, tak? Ehm, także wiecie, możecie tam pospekulować w komentarzach. Najlepszy komentarz, jak mi się spodoba, no to taki wybiorę najwyżej, że tak to powiem. Ehm, także właśnie piszcie propozycje właśnie do takich rzeczy jak e, osoby tak jakby poboczne, że tak powiem, trzecioplanowe, takie właśnie jak właśnie nasz Sebix. Ehm, także wiecie, o co chodzi. No teraz na pewno o wiele częściej w odcinkach będą się pojawiać, że tak powiem, te postacie tak jakby, że tak powiem, poboczne, e, jak na przykład właśnie Stefan, czy takie różne postacie, bo w ostatnich odcinkach no troszeczkę było tego mniej, z powodu takiego, że nie, no nie było zbytnio jakoś czasu się zgrywać i w ogóle nie miałem pomysłów, ale teraz, e, że tak powiem, znowu nabrałem weny do tej serii e, i naprawdę mam tutaj sporo pomysłów, więc prawie w każdym odcinku ktoś się będzie pojawiał. Mam dużo, mam dwie postacie nowe, które chcę wprowadzić i będą to postacie naprawdę bardzo śmieszne. Jeszcze Dawidowi nie mówiłem, więc to powiem, ale będą to so, y, naprawdę śmieszne postacie, że jak, żeby to tak naz-, nie wiem, czy tak można nazwać postacie, no tak może nazwijmy. E, właśnie daleka rodzina tutaj nasze, nas po prostu, naszej postaci, która nie wiem jak ma na imię, powiedzmy, że Ma-, Mati po prostu, <laughs> tak jak ja. I właśnie wymyśliłem sobie, że w najbliższym czasie, yy, znaczy wymyśliłem, dostałem, że tak powiem, list, że yy, moja daleka, że tak powiem, cioteczna siostra przyjedzie z synem do nas po prostu na wieś, zobaczyć jak tu sobie żyjemy, bo dawnośmy się nie widzieli, za dzieciaka się widzieli, także, mm, że tak powiem, przyjedzie tutaj do nas, nie wiem kiedy, yy, właśnie, ale dostałem taki list i bardzo mam fajne plany do tego. I ten odcinek wtedy był nagrywany w trzy osoby właśnie. E, i właśnie ma, że tak powiem, syna i no naprawdę odcinek będzie fajny, taki specjalny. Więc jeszcze do tego pewnie wezmę, będzie Dawid pewnie i pewnie jeszcze wezmę Kamilosa. Także stara trójczyna, że tak powiem. Nie wiem, czy tak można nazwać, tutaj powróci na tej serii.
Mm, I mam bardzo fajne plany co do tego syna, ale więcej zdradzać nie będę. Właśnie, Dawid pewnie jest teraz zamurowany, że takie mam plany wobec tej serii. <laughs> Co nie, Dawid? <laughs> Nie spodziewałeś się takich moich pomysłów.
No nie.
<laughs> Także no.
Później pogadamy.
Tak, później pogadamy po nagrywkach sobie, więcej ci opowiem o tym. Yy, dobra, widzę, mam dwadzieścia minut odcinka, więc zaraz sobie w sumie będziemy mogli zbierać te kostki. Yy, właśnie, co ty tutaj stoisz? A, ten pociągnik chyba pojechał. Bo widzę, że Stefan tu stanął, pewnie ma pełny zbiornik. Także no, o tutaj jest, widzę, trafi nam się pokos ten taki mniejszy. To będzie mniej tej słomy niestety. Dobra, to wiecie co, już jak mam w sumie dwadzieścia minut, to ja wyłączam to. Yy, zgasimy sobie trzydziestkę i będziemy sobie teraz te nasze kosteczki zbierać. Ale będzie piękna miniaturka, yy, wam powiem. Abym se cyknął teraz. Dobra, później se cyknę. Pod odcineczkiem teraz sobie, mm, że tak powiem, czekajcie, musimy sobie kamerkę przybliżyć. E, weźmiemy, odpalamy sobie naszego e, cichego Ursusa, że tak to powiem. Naszą dziewięćset cztery, może ta, tak to będę nazywał go teraz. E, I zacznijmy sobie zbierać te nasze kosteczki, także, e, także no, czekajcie, tutaj widzę jakaś leży, więc sobie pozbierajmy. Fajna w sumie jest taka akcja pozbierania se kosteczek, także wiecie, o co chodzi. Dobra, może tak poukładać to by się przydało. No teraz na pewno załaduję tego o wiele więcej niż zawsze ładowałem na to przyczepę, bo zdjąłem burty i będę mógł teraz zapinać pasy, także to jest właśnie też eleganckie. W sumie Stefan jak tutaj wróci, to może mu weźmiemy ten. Yy, bo się zapytamy, czy tam kostki pomoże zbierać. O, czemu by nie, on przyjechał? O, przyjechał już, dobra. Idziemy sobie do niego. <laughs> Ten wziął przy dwie przyczepy naraz. <laughs> Spiął. Stefan! Słyszysz?
Co?
Dawaj ten, y, jak chcesz, to możesz przyjść do mnie na chwilę, mi kostki porzucasz na przyczepę. A ja będę układał.
Kurde, trochę ciężko, bo muszę to skończyć skosić. No ale jak już bardzo chcesz.
No możesz na chwilę przyjść, nie? Jak chcesz.
No a potrzebujesz mnie tak na mocno, czy nie?
No nie wiem, do towarzystwa bardziej i do pomocy. Możesz przyjść w sumie na chwilę. Vloga robię, więc fajnie by było. Wiesz, o co chodzi.
No dobra, pójdę już.
No to chodź. <laughs> Trochę cię tu pomęczę, dawno cię nie, nie widziałem po prostu, więc chcę sobie z tobą...
Ale ja będę nosił, ty będziesz sobie układał.
No, ja no mówię ci. Właśnie tak jak mówiłem, dobra. To ty możesz tu nosić, po prostu mi kłaść, a ja będę se mm, układał. Tak będzie po prostu wiele lepiej. No ale naprawdę, post, y, Stefana mi bardzo brakowało i w ogóle. W ogóle Stefan, kiedy my się ostatnio widzieliśmy? Bo ja naprawdę już nie pamiętam. Już bardzo, bardzo dawno.
Oj, bardzo dawno. Tamto lato żeśmy się nie widzieli, może z dwa lata temu.
Nie, myślisz, a myślisz, że nie wiem w sumie. W sumie to już nawet widzowie nie pamiętam kiedy.
Ostatni raz to żeśmy się widzieli chyba jak żeś brał ode mnie kopaczkę.
Ja od ciebie kopaczki nie brałem.
W sensie sadzarkę.
A, sadzarkę.
Sadzarkę, sorry.
Weź no podjedź tym Ursusem.
A nie wiem, czy to... Nie wiem, czy ty chyba racji nie masz. No to w tym roku się chyba widzieliśmy, bo przecież sobie...
Nie, wtedy to żeś ten ogródek sadził.
No ale w tym roku też pożyczałem od ciebie kopaczkę. A nie, w tym roku cię nie było przecież, ja pojechałem, ja sobie ją sam zabrałem, bo ciebie nie było.
No.
Dobra, to chyba dobrze mówisz jednak.
Mnie nie było, ja byłem No.
Chyba dobrze mówisz.
E, podjeżdżasz czy podjechać?
To możesz podjechać jak chcesz, się przejechać. W ogóle tego ciągnika chyba jeszcze nie widziałeś. Nie wiem, czy wiesz.
Dobra, jednak jedź, bo tu chyba drzwi masz zamknięte, nie mogę wsiadać.
<laughs> Dobrze, <laughs> okej. Eee, ten ciągnik w ogóle widziałeś tego mojego Ursusa? Czy nie widziałeś?
No właśnie, że nie i przez to się dziwię, kurde.
A,
Jakieś tu krim żeś wrzucił rzeczy, których nimi nie umiem wsiadać.
rozumiem.
Jakieś bariery, ale ładny, ładny sprzęcik, widzę zadbany.
No, trochę pieniążków dałem za to, nie powiem ile.
Ile tam motogodzin ma nacykane?
Eee, czekaj. Dwie, ale to są po remoncie, bo pewnie oryginalnie to tam ma z pięćdziesiąt albo więcej, także.
Aha.
Także wiesz o co chodzi, kurde.
No to fajnie, fajnie. A już maszynki do niego masz, czy jeszcze nie za bardzo?
Właśnie powoli będę się zabierał, teraz będę pługi do niego kupywał, no bo większość maszyn co ja mam i tak bardzo mało pracuję tym Ursusem. Kupiłem go i bardzo mało nim pracuję, no bo nie mam maszyn do niego, nie? Wszystko robię dalej trzydziestką jak robiłem. E, ale już powoli zaczynam się zaopatrzać w takie większe już właśnie do niego maszyny.
Aha.
I wiesz.
A masz jakieś plany, jaki pług, czy zagon, czy obrotówka?
E, na pewno chcę obrotówkę. Na pewno chcę obrotówkę. Kupić se.
No, a to pewno trójeczkę, obrotówkę.
No na przykład.
O czwórkę, chociażby czwórkę też pociągnął, mi się wydaje.
Tylko... No tak, bo on ma siedemdziesiąt pięć koni, więc to słaby ciągnik nie jest. W sumie.
No, chociaż czwórka to tam by stówę, stówę potrzebowała.
No. Także.
A to już tam zależy, co znajdziesz. Dobra, dawaj do przodu.
Dobra. To ja podjeżdżam dalej. Yy, tutaj. Dobra, to jeszcze tutaj załadujemy. Ja będę vloga kończył, a ty sobie możesz dalej, że tak powiem, iść i robić swoje yy, na swoim polu. Dobra.
Dobra, dobra.
O, tutaj to tak ułożymy. Dobra, teraz ja cię, Stefan, nie zatrzymuję, że tak powiem. Yy, pogadamy przy, że tak powiem, yy, piwku poza kamerami.
Dobra, dobra.
Bo mi, mi z YouTube'a film zdjęli, jakbyśmy to robili na odcinku, także...
Dobra. To ja lecę do siebie kosić.
Dobra, to tyle kosić się ma, że tak powiem, do zobaczenia.
Dobra, siema, siema.
Dobra, także ze Stefanem żeśmy się zobaczyli, także bardzo fajnie. Ale że aż szczerze napiszcie w komentarzach, jak ktoś napisze, kiedy ostatnio żeśmy widzieli z, z Stefanem, to normalnie serduszko przypnę, co się nie zdarza u mnie w ogóle. Także, no, jak ktoś zgadnie.
to naprawdę nie będzie tego żałował. Ja też nie żałuję tego, że tą prasę kupiłem, bo chyba mi się zwróci, także, że tak powiem, naprawdę spoko. Także elegancko. Dobra, wiecie co, w sumie widzę dwadzieścia sześć minut mam, więc pociągniemy już do tych trzydziestu, będziecie mieli dłuższy odcinek e, po prostu i, i już. Także Stefan sobie tam kosi, o, za krzakami, o, tam jest. Niech on sobie tam kosi elegancko. E, nie będziemy już mu przeszkadzać. No i zobaczymy, ile zarobię za tą słomę. W następnym odcinku, tak jak mówię, nie wiem, czy już właśnie nie będzie wykopków ziemniaczków. Następny odcinek już jutro, e, przypominam, a za dwa dni w środę będzie już e, wypragniony live. Przynajmniej jak wszystko pójdzie zgodnie z planem, bo zawsze może być burza, albo nie wiem, nie będę miał neta czy coś, to to wiecie, to zawsze to już takie rzeczy nie ode mnie zależą. Ale będę was informować na bieżąco na karcie społeczność, dlatego ją obserwujcie, bo nie zawsze, niewiele osób, że tak powiem, nie wszyscy tą kartę społeczność śledzą i nie wszystko zawsze wiedzą, bo ja zawsze was informuję, a niektóre osoby się dziwią albo później nie wiadomo co, jest zamieszanie, także po prostu warto śledzić tą kartę społeczność, bo ja tam zawsze wszystko mówię, także wiecie. I właśnie propos tego yy, odcinka jutrzejszego, yy, jak mi się uda, to zwabię, zwabię, co ja gadam w ogóle, no, no że tak powiem, zadzwonię do Sebixa, bo Sebixa chciałem na właśnie yy, wykopki wziąć, bo on właśnie taki <laughs> śmieszny jest w ogóle chłop, yy, chłopczek, yy, że tak powiem, i właśnie chciałbym jego wziąć, ale jak go nie będzie, no to, no to najwyżej zrobimy sobie samemu te wykopki już i trudno, po prostu, niestety. Eee, więc, więc no, więc ja się próbuję, spróbuję dowiedzieć, co z tym Sebixem i tak dalej. Albo wiecie co, jeszcze możemy pójść sobie do Stefana i się go zapytamy, tu już zostawię to. Ehm, czy on może, bo on, on go dobrze zna, więc możemy się go zapytać, może on będzie coś wiedział. Czekajcie, może wsiądę do niego, kurde, jak kurzy. Całego mnie odsypał. Może wsiąść, ja mam moda włączonego? Nie mam. Stefan! Przysz!
To!
Ty tego Sebixa, nie? Tego, wiesz jakiego Sebixa. Zapomniałem, jak ma na imię. Ten, co by po wsi jeździł.
Rafałka.
O, Rafał, Rafał, właśnie.
No.
Wiesz co, wiesz co się z nim dzieje w ogóle? Bo ludzie mówią, że nie wiadomo, co się z nim dzieje. Nie ma go w ogóle.
No ja właśnie go też dawno nie widziałem. Nie mam pojęcia.
O, czyli ty też nic nie wiesz o nim, co się dzieje z nim.
No nie, nie, nie wiem.
Aha, no dobra, to ja ci nie przeszkadzam. Czyli Stefan jednak, jak Stefan nie wie, co się z nim dzieje, to naprawdę musi być źle, więc spekulujcie w komentarzach, co się z nim może dziać.
Dobra.
Bo już, bo Stefan naprawdę dobrze go zna, bo Stefan zna ojca jego, a jak zna ojca, no to jego te jeszcze lepiej, e, że tak powiem. No i jak Stefan nie wie, co się z nim dzieje, to naprawdę lipa. Najwyżej dost-, wezmę, spróbuję dostać numer, zdobędę numer do ojca Stefana, e, znaczy Stefana, co ja plotę, tego Rafałka i, e, że tak powiem, może on powie, co się z nim dzieje. E, właśnie, bo nie wiem, co się z nim stało, może on w ogóle, może on, kurde, nie, nie wiem, w wypadku zginął czy coś, ale oczywiście trzeba być dobrych mis-, myśli. Mm, także wiecie. Wiecie, o co chodzi? Dobra, tu sobie jeszcze załaduję. E, no tych kostek, kurde, będzie trochę sporo, także bardzo fajnie. Troszeczkę zarobimy, e, sobie, także ja jestem zadowolony. Dobra, jeszcze sobie to weźmiemy, ułożymy i kończę dzisiejszy odcinek w końcu. Mm, Także mam ogólnie nadzieję, że fa-, spodobał wam się dzisiejszy odcinek, bo naprawdę wyszedł fajny. Troszeczkę się powkurwiałem na początku, zanim zacząłem go nagrywać, ale w sumie wszystko z tego dobrego, że wyszedł przynajmniej on naprawdę fajny. Em, także bardzo fajnie, jestem z tego zadowolony. Em, także co, na dzisiaj to by było wszystko. Trzymajcie się do jutr-, jutrzejszego odcinka. Cześć!